Aw, animals.
Zabójca ciągle na wolności! Dziesiątki bezbronnych zwierząt giną. Z ich przepięknymi piórami pawie są przez wielu uznawane za najładniejsze zwierzęta na ziemi. Jednak komuś w Kalifornii te ptaszki wcale nie przypadły do gustu. Około 50 pawi zostało znalezionych martwych w przeciągu zaledwie 2 lat w jednym z sąsiedztw w Kalifornii. Wielu mieszkańców twierdzi, że te ptaki to tylko kłopoty. Jednych wkurzają ich ciągłe piski, innych fakt, że skaczą po dachach domów, jeszcze innych to, co te duże ptaki zostawiają praktycznie wszędzie. Pawie mają też tendencję do atakowania samochodów po tym, jak widzą w nich swoje odbicie. Policja mówi, że zabójca ptaków używa różnych metod. Od otruć do strzelania do ptaków z łuku i pistoletów. Większość ludzi jednak lubi te ptaszki i jest wstrząśnięta zachowaniem zabójcy. Policja stara się rozwiązać zagadkę, ale póki co nie mogą znaleźć podejrzanego.